To jest Jasiu Kochanowski. Jasiu Kochanowski był dzikim kotem, który przez 2 lata przychodził do mnie, nie pozwalał się dotknąć, nie pozwalał się zbliżyć. Uciekał, gryzł i syczał. A kilka miesięcy temu wprowadził się do mnie. Jest najbardziej kochanym kotem ze wszystkich. Tak? I opowiem dzisiaj o tym, o czym obiecałam, że opowiem jakiś czas temu. Jak wprowadzić nowego kota do domu, w którym są już inne koty. I jest jedna najważniejsza rzecz, o której trzeba pamiętać podczas całego tego procesu. Po pierwsze elastyczność, a po drugie cierpliwość. Dlatego, że nie sposób przewidzieć, jak zachowa się kot, którego chcemy wprowadzić do domu, i nie sposób przewidzieć, jak zachowają się koty, które już w domu są. Ja mam teraz 5 kotów razem z Jasiem Kochanowskim, <laughs> ale na początku miałam jednego kota, potem miałam 2 koty, potem miałam 4 koty, więc mam już raz, dwa, trzy, 4 doświadczenia z tak zwanym dokocaniem, czyli z wprowadzaniem nowego kota do miejsca, gdzie inne koty już mieszkają. Trzeba pamiętać o tym, że koty są trochę jak ludzie w tym sensie, że ludzie też często nie lubią zmian. Na przykład czasami jest tak, że kiedy ktoś nowy jest przyjmowany do pracy, to zespół, który już w tej pracy jest, czasami na początku patrzy na tę nową osobę podejrzliwie, wrogo. Mówi, ale po co nam nowa osoba? Przecież jest dobrze tak, jak jest. Z kotami jest tak samo. Kiedy chcemy wprowadzić nowego kota, to pozostałe koty na 100% nie będą z tego zadowolone. Dlatego, że koty lubią wiedzieć, na czym stoją. Mają swój dom, mają swoje terytorium, które jest oznakowane, wiedzą, gdzie są jakie zapachy i nie życzą sobie, żeby jakiś obcy kot też ocierał się o te same miejsca i zostawiał swój zapach i jeszcze zabierał czas ich człowieka. Więc trzeba być bardzo, bardzo cierpliwym. Pierwsza i najważniejsza metoda polega na tym, że nie dopuszczamy kotów do siebie od razu. I to jest najważniejsze i o tym trzeba koniecznie pamiętać, dlatego że jeżeli od razu pozwolisz kotom się zobaczyć, dotknąć, to na 100% będzie awantura i zapamiętają, że to jest coś nieprzyjemnego i tego nowego przybysza będą kojarzyły z czymś, co jest nieprzyjemne. Więc w ogóle na początku, ponieważ kot, którego na przykład przynosimy ze schroniska albo z innego miejsca, ten kot ma na sobie mnóstwo obcych i nieprzyjemnych zapachów. Ja pamiętam, że kiedy przywiozłam z fundacji Koteria Alberta Einsteina i Pablo Picassa, to były dwa kociaki, które tam w tej fundacji przez 2 tygodnie były w klatce i w tych klatkach były też inne koty. I zarówno Pablo, jak i Albert, oni pachnieli tym wszystkim, co tam było w tym szpitaliku przy tej fundacji, czyli innymi kotami, lekami, antybiotykami i w ogóle takimi obcymi zapachami, które na pewno nie są przyjemne ani dla człowieka, ani tym bardziej dla kota, który ma jeszcze bardziej wrażliwy węch. Więc kiedy przynosimy kota nowego do domu, to trzeba go odizolować z wielu powodów, między innymi po to, żeby on przestał pachnieć tym obcym czymś ze schroniska, ze szpitala, skądkolwiek go mamy, i żeby zaczął pachnieć tak jak dom. Więc pierwsza żelazna zasada przez pierwszy tydzień, znaczy przez pierwszy miesiąc, ale przez pierwszy tydzień to w ogóle kot jest odizolowany w jednym osobnym pomieszczeniu, z którego nie wychodzi, nie ma kontaktu z innymi kotami. Przenosimy zapach swój i innych kotów między kotami, czyli między tymi pomieszczeniami. Czyli przychodzimy do tego nowego kota w tym zamkniętym pomieszczeniu, głaszczemy go, oczywiście dopiero wtedy, kiedy on sam to zaproponuje, <laughs> czyli kiedy sam będzie gotów na to, żeby być dotkniętym, czyli kiedy sam do nas wyjdzie, bo przez pierwsze 2-3 dni prawdopodobnie będzie nieufny, będzie się chował, będzie przestraszony, nie będzie wiedział, co się dzieje. Trzeba mu na to pozwolić, nie nalegać, podstawiać miseczkę do jedzenia, mówić do niego z pewnej odległości, czułym, miłym, miękkim głosem. Jeżeli nie zareaguje, to zostawić w spokoju, zamknąć drzwi. On musi upewnić się, że to nowe miejsce nie jest niebezpieczne, musi obwąchać każdy kącik, żeby poczuć, że wie, gdzie jest. I czyli przez pierwszy tydzień w ogóle on będzie pozbywał się tego obcego zapachu i będzie nabywał zapachu domu i zapachu nas, ludzi.
I do pewnego stopnia będzie też zapoznawał się z zapachem innych kotów, a my, ponieważ głaszczemy inne koty, które są w naszym domu, na sobie ten zapach innych kotów przenosimy do tego nowego i jednocześnie, jeżeli on już się da pogłaskać, to zapach tego nowego przenosimy do naszych kotów, które były tam wcześniej. Ale trzeba się nastawić na to, że przez pierwszy miesiąc ten nowy kot będzie mieszkał osobno i będziemy tylko przenosić zapachy, czyli nie zmieniać ubrania zbyt często, tylko głaskać i przytulać tego nowego kota, a potem w tym samym ubraniu, bez mycia rąk, głaskać i przytulać koty nasze. Dlatego że wtedy przenosimy między nimi zapachy. Chodzi o to, żeby te zapachy dla nich były już znane, zanim pierwszy raz się zobaczą. Czyli przez pierwszy miesiąc całkowicie izolujemy nowego kota od pozostałych kotów. Można spróbować, bo zobaczycie sami, że ten kot, który będzie, ten nowy kot, on sam pokaże Wam, kiedy jest gotów wyjść z tego pomieszczenia. Dlatego, że przez pierwszy tydzień, 2 tygodnie z całą pewnością będzie siedział w tym pokoju i nie będzie próbował z niego wyjść. Ale myślę, że gdzieś po 2 tygodniach, może po 3, sami zobaczycie, że on już, jak Wy wychodzicie, to on już próbuje iść za Wami, czyli już czuje się pewnie w domu i już chce poznać resztę okolicy. Lepiej mu jeszcze na to nie pozwolić, dlatego że pierwsze spotkanie między kotami też musi być bardzo starannie zaplanowane i przemyślane. Czyli to jest sztuczka, której nauczyłam się od Jacksona Galaxy. Oglądałam jego programy w telewizji. Jackson Galaxy to jest koci behawiorysta amerykański. I on radził, żeby jak mamy drzwi, tutaj mamy nowego kota i tutaj mamy pozostałe koty, to żeby miseczki z jedzeniem stawiać po obu stronach tych drzwi, żeby koty jedząc czuły zapach tego drugiego kota, czy tych pozostałych kotów i żeby właśnie kojarzyły je z czymś bardzo przyjemnym, czyli z jedzeniem. Nie zawsze to jest możliwe. Na przykład u mnie w domu jest tak, że nie mogłam tej sztuczki z miseczkami zrobić, bo moje koty nie chciały wejść do góry, żeby tam zjeść, dlatego że zawsze dostają jedzenie na dole i były podejrzliwe i nie chciały pójść za miseczkami do góry. W każdym razie próbujemy koty bardzo powolutku ze sobą zapoznawać, na przykład w taki sposób, że uchylamy o tyle tylko drzwi i trzymamy mocno, bo koty będą próbowały może tam łapkami otworzyć, a jak wiecie, koty są silne, więc trzymamy mocno te drzwi, otwieramy taką szparkę, nowy kot jest po tej stronie, nasze koty są po tej stronie i pozwalamy im tylko spojrzeć na siebie przez szparkę, powąchać się przez szparkę i obserwujemy, jaka jest reakcja.
Być może będą zaciekawione swoją wzajemną obecnością, ale być może, <laughs> tak jak było w moim przypadku z Jasiem Kochanowskim, że od razu była awantura i był krzyk i było niezadowolenie. Więc tak jak mówiłam na początku, dwie żelazne zasady. Pierwsza to cierpliwość, a druga to elastyczność. Dlatego, że to może potrwać dłużej niż miesiąc. U mnie to trwało dłużej niż miesiąc. Przez pierwszy miesiąc Jan Kochanowski mieszkał wyłącznie w moim pokoju. I ponieważ mieszkał wyłącznie w moim pokoju i był tak przeszczęśliwy, że jest w domu, a nie na dworze, bo on mieszkał na dworze wcześniej przez całe życie i przez 2 lata, tak jak mówiłam, po prostu przychodził tutaj zimą. Myśmy mu zbudowali budkę, no ale i tak on całe dni mieszkał na dworze, więc kiedy się wprowadził, to już w ogóle nie chciał wychodzić. Do dzisiaj woli być w domu niż na zewnątrz. Więc on był tak szczęśliwy, że jest w domu, że nie musi iść, a to był luty, że nie musi wychodzić na dwór i marznąć, że po prostu siedział na mnie przez ten miesiąc. Jak ja siadałam do pracy, to Jasiu natychmiast siadał na biurku, na rękach mi siadał, na klawiaturze siadał, przy komputerze kładł się. Więc myślałam, że po tym miesiącu już będzie spokojniej, bo już koty będą się może trochę bardziej przyjaźniły, ale nie. Jeden z moich kotów, Elvis Presley, który jest najbardziej życzliwym, takim dobrym, takim kochanym, miłym kotem, to on najszybciej zaakceptował Jasia Kochanowskiego. Pablo Picasso był bardzo, on był po prostu, bo mówię, ale w ogóle on był oburzony, po prostu był oburzony, że taki nowy kot jest w domu. Albert Einstein był przerażony, bo Albert Einstein jest najmniejszy, jest taki, jest szczupły, zwinny, taki trochę jak małe dziecko. A Pablo Picasso jest taki duży, dostojny, godny, taki klasyczny kot. Więc Pablo Picasso był oburzony, Albert Einstein był przerażony, Krzysiu Kolumb był na maksa wkurzony, a Elvis Presley mówił, no dobra, on może tutaj zostać, jak już tak bardzo chcesz. <laughs> Więc minęło 5 miesięcy i ja wciąż elastycznie i cierpliwie pracuję nad tym, żeby koty zaakceptowały się, dlatego że z Jasiem jest taki kłopot, taką ma naturę, ponieważ on mieszkał na dworze.
I on nie miał kontaktu z innymi kotami. On nie wie, jak się zachować. On tak bardzo chce się zaprzyjaźnić ze wszystkimi kotami, że on podbiega i on by chciał być blisko, a koty nie lubią takiej wylewności i takiej bezpośredniości i braku dystansu, więc okazują mu swoje zniecierpliwienie i go odganiają od siebie. Więc staram się na przykład, jedzenie jest najlepszym argumentem oraz zabawa jest też bardzo dobrym argumentem. Czyli wiem, co najbardziej lubi Albert Einstein i Pablo Picasso. Mają takie przysmaki. I jak widzę, że sytuacja jest trochę napięta, to wyciągam te przysmaki i daję każdemu po jednym. Czyli dostaje Jaś Kochanowski, Pablo Picasso, Albert Einstein, po to, żeby oni kojarzyli obecność Jasia Kochanowskiego z czymś miłym, z czymś przyjemnym, z czymś, co chcieliby powtarzać. A zabawa jest też dobrym sposobem, dlatego że kiedy mamy nowego kota i czasami koty mają dużo energii i żeby je trochę zmęczyć i żeby trochę skanalizować tę ich energię, to dobrze jest bawić się z nimi jednocześnie. I to też odwraca ich uwagę od ewentualnego agresywnego zachowania wobec tego nowego kota. Więc jeżeli jest jakaś zabawka, która szczególnie się kotom podoba, na przykład taka wędka z piórkami, to dobrze jest bawić się tą wędką z wszystkimi, z tym nowym i z tymi, które już były wcześniej, żeby też zrozumiały, że ten nowy kot nie jest dla nich zagrożeniem, że bawimy się i on staje się częścią zabawy i staje się też nowym domownikiem. Więc trzeba się przygotować na to, że nie wiadomo, jak długo to będzie trwało, nie wiadomo, jak koty zareagują, ale jedno jest pewne. Trzeba dać kotom czas. Więc przypomnę, przez pierwszy tydzień, chodź Jasiu kochany, chodź malutki. Przez pierwszy tydzień trzymamy kota, żeby w ogóle on pozbył się tych obcych zapachów. Przez pierwszy miesiąc nowy kot mieszka osobno po to, żeby zaczął pachnieć tak jak my i żeby poczuł się pewnie w nowym miejscu. I powolutku zaczynamy koty dopuszczać coraz bliżej, ale tak, żeby kontrolować i żeby móc w razie czego je łatwo oddzielić, czy na przykład przez drzwi, albo przez jakąś bramkę, której nie mogą przejść albo przeskoczyć. I staramy się i zachęcać wszystkie koty do tego, żeby akceptowały się wzajemnie. Na przykład Za pomocą przysmaków albo zabawy. Nie jest to trudne. Wymaga cierpliwości, ale dzięki temu uczymy się też czegoś nowego o sobie, dlatego że musimy szukać nowych sposobów i uczymy się też, jak lepiej rozumieć zachowanie kotów i jak lepiej się z nimi porozumiewać. No właśnie. Krzysiu Kolumb, Pablo Picasso i Jasiu. Nie zawsze, zaraz Wam ich pokażę. Cześć Pablito. Cześć kochane zielone oczko. To jest Pablo Picasso. Prawda, że piękny? To jest nasz Jasiu. I tu jest Krzysiu. Co tam Krzysiu kochany? No co maleńki. I jeszcze jedno, bardzo ważne, bo może się wydawać, że po co sobie dodawać problemów, ale jeżeli masz 2 koty, potem 3 koty i 4 koty, to robisz dobry uczynek i czynisz dobro na świecie, dlatego że ratujesz koty przed bezdomnością. Ja też nie adoptowałam kotów dlatego, że chciałam mieć 5 kotów. Chciałam mieć jednego kota. Potem adoptowałam kotka, który był do adopcji, był bezdomny. Potem adoptowałam 2 koty, bo jak zobaczyłam je w tym szpitaliku przy fundacji i one miały po prostu wrócić gdzieś do miejsca, z którego je przywieziono na leczenie, to pomyślałam, że po prostu nie o to chodzi, czy ja chcę mieć koty, czy nie. Chodzi o to, że te koty potrzebują mieć dom. I to jest najważniejsze. Więc po pierwsze robisz dobry uczynek. Po drugie, z 5 kotami jest dużo więcej radości, ale też i fascynacji. Zobaczysz, że każdy kot ma inny charakter, inaczej się zachowuje, ale każdy kot będzie ci dawał niesamowitą czułość, miłość, przywiązanie, emocje, radość, zabawę. Więc to nie tylko wspomoże te koty, bo będą miały dom, ale przyniesie ci mnóstwo radości.